Cześć kochani! W ostatnim odcinku pokazałam Wam trzy moje ulubione warkocze dla cienkich i rzadkich włosów. I dwa z tych warkoczy były oparte na dużej ilości malutkich gumeczek, których wiele z Was się boi. Dlatego w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w łatwy sposób i bezpieczny dla włosów przede wszystkim ściągać takie gumeczki. Często, kiedy pokazuję fryzury na gumeczkach, spotykam się z takim zarzutem wręcz, że te gumeczki przecież tak bardzo niszczą włosy. Ale słuchajcie, ja stosuję gumeczki od lat u siebie, u moich klientek, u moich modelek i żadna z nas nie miała włosów zniszczone, zniszczonych przez użycie gumeczek. Wystarczy po prostu umiejętnie je ściągać, delikatnie je ściągać i wykorzystać któryś ze sposobów, o których za chwilę Wam opowiem. Także jeśli macie ochotę zrobić sobie fryzury na bazie gumeczek, nie bójcie się naprawdę, jeśli będziecie ostrożnie z nimi postępować, to waszym włosom nie stanie się krzywda. Zwłaszcza jeśli macie cienkie i delikatne włosy, to fajnie jest czasem dodać im tej objętości we fryzurze, a właśnie gumeczki pozwalają nam na takie objętościowe, fajne fryzury. Jak widzicie zresztą, mój warkocz wygląda na dzisiaj, dzisiaj na wyjątkowo objętościowy, a moje włosy są naprawdę bardzo cienkie i delikatne. Ale dobra, przejdźmy już do naszego dzisiejszego tematu. Jeśli chcecie wrócić do warkoczy dla cienkich włosów, to tutaj na górze gdzieś teraz znajdziecie link do poprzedniego filmu. A teraz zajmijmy się ściąganiem naszych gumeczek. Przede wszystkim to jeśli macie włosy śliskie, takie jak moje, proste i śliskie, to ściąganie gumeczek, po prostu ściąganie ich bez żadnych trików nie powinno Wam przysporzyć najmniejszego problemu. Po prostu pociągamy gumeczkę i ona schodzi, nic nie szarpie, nic się z włosami nie dzieje, one tego praktycznie nie czują. Także jak widzicie, jeśli macie śliskie, proste włosy, to możecie po prostu ściągać gumeczki bez szkody dla włosów. Oczywiście jeśli gumeczki są już, włosy są już bardziej problematyczne i gumeczki rzeczywiście ściąga się trudniej, no to pierwsze rozwiązanie, jakie przychodzi do głowy, to po prostu przecięcie takiej gumeczki małymi nożyczkami, prawda? I to jest bardzo fajna opcja, jeśli my tę gumeczkę widzimy, bo jeśli mamy fryzurę, tak jak ja teraz, warkocz z przodu, no to widzę tę gumeczkę, wiem, gdzie ona jest i jak ją przeciąć, żeby nie uszkodzić włosów, prawda? Ale jeśli mamy fryzurę z tyłu, no to może być to trudniejsze i w dodatku jeśli wtedy nie mamy nikogo, kto może nam te gumeczki poprzecinać, to same możemy sobie rzeczywiście uszkodzić włosy. Także jeśli mamy te gumeczki z tyłu, to polecam Wam raczej stosowanie innych metod. Bardzo fajnym trikiem jest przecięcie gumeczki trymerem do brwi. Ostatnio ten trik poleciła mi ja, któraś z obserwatorek na TikToku i uważam, że jest to świetna sprawa, jest to bezpieczniejsze niż nożyczki, ponieważ nie obetniemy sobie tym raczej włosów i tniemy, ta powierzchnia tnąca jest tylko z jednej strony, więc powinno być bezpieczniej. Najłatwiej jest tę gumeczkę troszeczkę naciągnąć, zobaczcie, na warkoczu, zanim ją przetniemy i po prostu trymerem pyk i po gumeczce. Także jak widzicie, naprawdę banalna sprawa. To chyba będzie od teraz mój ulubiony sposób ściągania gumeczek. Kolejna rzecz jest taka, że możemy również użyć gorącej lokówki. Jeśli pracujecie lokówką czy prostownicą, tylko trzeba ją dosyć mocno nagrzać, ponieważ gumeczki reagują raczej na właśnie wysoką temperaturę. Kiedy mamy mocno już nagrzaną naszą lokówkę, wystarczy na chwileczkę dotknąć gumeczki i ona po prostu pęknie.
Jak widzicie, to zajęło dosłownie parę sekund i po gumeczce. I ostatni trik, jaki czasami stosuję, to użycie olejku eterycznego. Ja tutaj mam olejek z drzewa herbacianego, ale jakikolwiek inny też będzie ok. Wystarczy kropelka na palec albo na patyczek kosmetyczny. I ściskamy gumeczkę przez chwilę. Możemy tak ją pomasować, żeby dobrze rozprowadzić olejek i ona tak samo za chwilę pęknie. Już pękła, tylko nie mogę jej wyplątać. Mi się ręce ślizgają, ale już jest pęknięta. O. Jak widzicie, tych metod ściągania gumeczek jest naprawdę wiele. Yy, możecie wybrać tą, która Wam odpowiada najbardziej i wcale nie musicie się przejmować, że stracicie z gumeczkami połowę włosów. Oczywiście nie musicie też ich bardzo mocno ściskać, kiedy związujecie włosy. Widzicie, ja teraz po prostu ściągnęłam gumeczki bez żadnego wysiłku, bo one po prostu zjechały z moich włosów. Jeśli nie będziecie ich bardzo mocno ściskać, to tym łatwiej będzie się je Wam ściągało i tym lepiej zniosą to Wasze włosy. Także naprawdę, dziewczyny, nie bójcie się fryzur na małych gumeczkach, tylko stosujcie je ostrożnie i dbajcie o włosy i wszystko będzie dobrze. Jeśli macie suche, puszące się włosy z tendencją do kręcenia, to przede wszystkim pamiętajcie o bardzo dobrym nawilżeniu. Stosujcie produkty po myciu, zarówno odżywki do spłukiwania, jak i produkty bez spłukiwania po, od, po y, odciśnięciu włosów w ręcznik. Y, po to właśnie, nie tylko dlatego, żeby włosy były zdrowsze, ale też dlatego, żeby lepiej znosiły stylizację. Jeśli stylizujecie włosy, robicie fryzury, to naprawdę trzeba przyłożyć się do tej pielęgnacji, żeby tym włosom zrównoważyć ten ich, to ich poświęcenie. Jeśli chcecie, żebym nagrała odcinek o tym, jaką ja pielęgnację stosuję dla moich włosów, to dajcie znać w komentarzach. Chętnie nagram taki odcinek, ponieważ ja stylizuję włosy regularnie, a jak widzicie, one są w niezłym stanie i tak naprawdę żadna krzywda im się nie dzieje. Jeśli macie jeszcze jakieś triki, jak pozbywać się gumeczek z włosów, też dajcie znać w komentarzach. A my widzimy się niebawem w kolejnym odcinku. Pa!